A propos Sugar Hilla Stewarda, jak oceniasz jego walkę jego podopiecznego Tysona Fury'ego z Francisem Ngannou? Myślisz, że Fury olał Ngannou, czy faktycznie, nie wiem, jakiś tam zjazd formy już zalicza?
No też długo nie walczył, tak? Też dużo na głowie, sami po sobie, jak masz dwójkę dzieci i nie skupiasz się tylko na boksie, ten boks gdzieś tam z tyłu, wiesz, nie można tak robić, bo jednak każdy tu boksuje, żeby wygrać, tak?
Aha.
Trzeba na 100% walczyć, trenować i myślę, że tu może troszkę jakby o to nie zadbał, tak? Bo też, kurde, nie nadrobisz, kurde, roku czasu siedziąc na dupie i nic nie robić w ciągu, wiesz, tam no ile, 8 tygodni, tak?
Mhm.
Więc trzeba non stop trenować, non stop się utrzymywać formę i wiesz, i dbać o to. A myślę, że to troszkę to lekceważył i nie nadrobił tyle, ile potrzebował.
A myślisz, że coś to zmienia w kontekście walki z Usykiem? Kto tu jest faworytem według ciebie?
Myślę, że Fury jednak nadal, tak?
Aha.
Ale zobaczymy, tak? Dlatego boks jest takim świetnym sportem, tak? Bo to jakby nigdy nie wiadomo, tak? Dlatego boks jest super sportem, że mamy jakby cały sezon w jednej walce, tak? I jesteś krytykowany zawsze po swojej ostatniej walce, więc to jest naprawdę fajne. No i tak pokażę, no też ta gala była też w Arabii Saudyjskiej ogłoszono, też naprawdę fajna gala. A też myślę, że pokazuje, jaki pociąg ma Tyson Fury to na siebie, a ile jakby tyle innych zawodników, tak? Więc że Fury sam jest w stanie jakby całą galę wyprzedać, tam muszą naprawdę mają konkretną galę, no same duże nazwiska, więc
Tak. A tutaj muszą 10 walk zrobić, tak.
no dokładnie, więc Fury naprawdę ma duże nazwisko i chyba jest on i Canelo to największe na razie gwiazdy w boksie, tak?